Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj możliwe, że niestety ostatnia reakcja na... Znaczy na pewno ostatnia reakcja w Lidze Mistrzów. Pytanie, czy będziemy w Lidze Europy? To jest dobre pytanie, proszę Państwa, bardzo dobre pytanie. Zobaczymy, jak to wyniknie. W dzisiejszym meczu Juventus gra z PSG, już jest trzecia minuta. Także liczymy na Benfikę, że Benfica dzisiaj będzie sobie wygrywała z Maccabi, a jak Benfica zremisuje, a Juventus przegra, no to jest lipa. Taki jest skład, jaki widzicie właśnie na ekranie. Wiem, jak to wygląda. Fede Chiesa został powołany, więc wreszcie Chiesa został powołany, bardzo miły widok. Czy wejdzie na boisko? Byłoby miło, ale też nie chcę, żeby jakąś kontuzję dostał, więc zobaczymy. Ty, bo Juventus ma akcję 3 na 2, co się stało? O, ale podanie gówniane. Milik! Ajajaj, skąd ta piłka się wzięła, ty, co jest? Jeszcze jedna wrzutka! Jajajaj, ale cisną chłopaki. Dobra, ostatnio też zaczęli cisnąć, co prawda, nie? Ale dzisiaj może to jest jakaś coś nowego. Zauważyli, że jest Fede Chiesa na ławce, jest powołany, mówią, dobra, Fede, dzisiaj wygrywamy dla ciebie. Dobra, ej właśnie, muszę sobie przy okazji odpalić te powiadomienia na Maccabi. No nie chciałbym zobaczyć, że jest bramka dla Maccabi na pewno. Benfica też ma w sumie o co walczyć, no bo teoretycznie mają oni szansę na pierwsze miejsce w grupie, więc no, mogliby się postarać. Dawaj, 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 dawaj. O Jezus, fatalnie. Chociaż... Wow! Ale petarda, Locatelli, ale że ty chłopie takie strzały umiesz oddawać? Kurde. No ładnie zaczęli, ale wiadomo, zwykle ładnie zaczynają, potem wiadomo, jak to się kończy, ale tutaj ładny strzał, no. Mało brakowało, kurczę, bardzo mało brakowało. Czysto, czysto. Ładnie, chłopaki, ale przypresowali, ty, co jest? Ale to jest, ja się znowu daję nabrać, bo ostatnio też dobrze zaczęli w jakimś meczu, a potem się zesrali. Nie, ja na spokojnie, nie ma co się, nie ma co, spokojnie. A w ogóle z tego co widzę, to chyba Neymar nie gra dzisiaj, także miło, że oszczędzili. Chociaż tego Neymara, bo Mbappe z Messim oczywiście grają, więc nie może być idealnie. A i w ramach ciekawostki, jak jeszcze ktoś nie wiedział, to aktualnie Juventus ma 14 kontuzji w klubie, także sztab medyczny Juventusu super.
Dobrze!
To będzie gol. To będzie gol. Za mocny jest Mbappe, no jak, tak samo jak w FIFA, nie? Za mocny. Aktualnie Juventus jest poza Ligą Europy. Także no. Pierwszy celny strzał PSG zakończył się bramką, więc no, porobił. Porobił wszystkich jak chciał, nic nie dało. Łapanie za koszulkę. No. Kurde, aj, Locatelli! Ale zajebiste mają te longshoty dzisiaj, kurcze. Ale ładnie pograli młodzi. To jest naprawdę przykre, bo Juventus naprawdę ciśnie, nie? Ale no widać te różnice klas, po prostu widać te różnice klas. O, jest! Benfica 1-0, Benfica 1-0, dobra. Uff, dobra, no to jeszcze <laughs> jesteśmy w grze, moi drodzy. Jeśli nie będzie waru, to aktualnie Benfica 1-0. Także dziękuję koledzy, moi drodzy z Portugalii. Bardzo wam dziękuję, jeszcze dajecie mi nadzieję, ale no tak trochę to jest przykre, nie? Że będąc kibicem Juventusu trzeba liczyć na inny klub, żeby się dostać do Ligi Europy. Trochę jest to przykre, no.
Ale fajne longshoty dzisiaj chłopaki mają. Dobry strzał Cuadrado. Kurczę, no jak nie działają wrzutki, to faktycznie może te longshoty coś dadzą, bo fajny strzał tutaj Cuadrado z lewej nogi. Dobra próba. Ja pierdolę, ale słabe podanie to było. I Maccabi Haifa nie... Ja pierdolę. Dlaczego? <laughs> O Jezu. Daj spokój, Mbappé, nie rób mi tego. Daj nam marzyć, okej? Daj nam marzyć, dajcie nam strzelić tę jedną bramkę i dajcie nam chociaż marzyć o tej Lidze Europy, okej? Cokolwiek. Chujowo. Nice. Nice, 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 no, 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 no. O, bok bramki, tak coś czułem. Bo to był Miretti niestety, no tak się źle złożył tego strzału, bo już upadając uderzał. O. No kurwa, i dlaczego? Nie, no za długo, Nie, no nie wierzę. Brakuje takiego kogoś jak Vlahović w takiej sytuacji, bo Miretti to nie jest napastnik, Miretti to jest SP. O, 8 strzałów Juventusu, 0 w bramkę. Ale statystyka? Jest! Bonucci! Bez spalonego, bez spalonego, bez spalonego, żeby tam nie było spalonego. Mamy to. Wywalczone, pięknie. Piękna akcja, pięknie Locatelli, pięknie Cuadrado, pięknie Bonucci. Żeby tam nie było spalonego, jest zajebiście. Ja pierdzielę, ale zasłużone, naprawdę, nie pamiętam, kiedy tak zasłużona bramka była. Dobra, nie ma spalonego, nie ma szans na spalonego. Ważne jest teraz to, żeby utrzymać momentum. No, fajnie byłoby wpierdzielić jeszcze jedną bramkę w pierwszej połowie, wiadomo. Bo naprawdę fajnie Juventus ciśnie. Jest potencjał, no ale no, byleby nie spuchli w drugiej połowie, bo tego się bardzo boję, że w drugiej połowie może to naprawdę wszystko spuchnąć i będzie absolutna lipa. No, Miretti? Aj, kurde, ale dużo tych strzałów. No, nie poznaję tego klubu, dawno tylu strzałów nie widziałem. W sensie strzały nie było w światło bramki, ale no fajne próby są, bardzo fajne próby, to mi się podoba. Dobra, pierwsza połowa za nami. Jest nie najgorzej. Martwi mnie to, że Maccabi ciągle remisuje z Benficą. To jest zły znak, ale to jest 1-1, także mogło być gorzej, mogliśmy dostawać w dupę 1-0, tak na razie jest remis. Mam nadzieję, że Benfica coś tam jeszcze strzeli w tym drugim meczu. I trzeba liczyć na to, że Juventus w drugiej połowie coś jeszcze ukuje, no bo tak grać na remis trochę średnio. Druga połowa przed nami, czekamy. No to co, druga połowa przed nami. Na razie co, no nastroje są dosyć dobre. O, niestety mam alergię na brak europejskich pucharów, dlatego fajnie, gdybyście chłopaki sprawili, że nie będę chory. Fede się niby rozgrzewa, tutaj widzę, że Chiesa jakieś te rozgrzewki, ale no nie chcę. Nie chcę, żeby coś się złego stało Federykowi, więc no zobaczymy. No wychodzą już na boisko. Co ma być, to będzie. Wszystko w rękach, a w zasadzie w nogach chłopaków. Też na Benfica oczywiście będziemy liczyli, no ale no bądźmy szczerzy, no to Juventus musi pokazać klasę, więc no nic. Tak sobie teraz generalnie myślę, że dobrze, że Juventus strzelił bramkę w pierwszej połowie, bo prawdopodobnie Benfica sprawdzała wynik, tak samo jak Juventus sprawdzał wynik, więc pewnie obie drużyny są trochę bardziej zmobilizowane, żeby strzelić bramkę, więc no dobrze, że Juventus faktycznie strzelił w pierwszej połowie. Benfica 2-1.
Na razie jest okej, ale to nie ma co liczyć na Benfikę, trzeba iść za ciosem. Nie, Mbappe będzie tutaj o Jezus Maria! Panowie! Uff. O Jezu, Jezu, Wojtek! Wojtek! Słuchaj, bo tak to było trochę niebezpieczne, ta obrona. 2-1 PSG. Nuno Mendes to dopiero wszedł na boisko. Nieopilnowany. No nic, trzeba liczyć na to, że Benfica utrzyma, bo ja już nie widzę tego, żeby Juventus coś tutaj strzelił. No ale to jest to, że PSG ma <laughs> na zmianę jakiegoś... Ma jeszcze Neymara. Benfica 3-1. Kocham was. Benfica, kocham was. W tym FUT Champions będę nosił wasze stroje, jeśli dowiedzicie ten wynik. No niestety, fakty są takie, że PSG może wprowadzić sobie Nuno Mendesza, Ekitike, Neymara, no mają czym postraszyć. Juventus ma Sule, Ruganiego i nie w pełni zdrowego Chiesę i jakichś młodzików, także no nie, no inny poziom. Ale tak czy inaczej jestem nawet zadowolony z ich gry dzisiaj. Takim składem, jakim grają, postawili się temu PSG, no fakt faktem. Były momenty lepsze, gorsze, ale myślałem, że będzie gorzej. 4-1 Benfica. 4-1 Benfica, kocham was. Przyjaciele z Portugalii, nie umiem po portugalsku. Amigos, Benfica Lisbona, te amo, te amo, te amo Benfica. Wchodzi Fede? Chiesa wchodzi! O, chłopie, Fede wchodzi! Na 17 minut, ale mam ciary, ja pierdolę, Chiesa wchodzi, Chiesa wchodzi, dawaj Fede. O kurwa, dobra. O, Fede! A, pierwszy strzał po kontuzji Fede Chiesa. Jezu, ale teraz będę taki obsrany przy każdym kontakcie Chiesy, naprawdę. On wraca przecież po zerwanych więzadłach, to jest naprawdę, ja się bardzo boję. Niby miał te treningi już po powrocie, ale no będzie strach, na pewno będzie strach. O! Ajej, dobitka! Let's go! Gol? Spalony. Ale już Chiesa pociągnął akcję. Kurczę, szkoda. A chociaż, no nie no, był spalony. Kurde. Ale pociągnął Chiesa akcję, pociągnął. O! Karny! No jak nie ma? Na pewno był karny. Na stówę. Na stówę tam był karny. Ja jestem tego pewien. Jak Chiesa wywalczył, to jestem w 100% pewien, że to jest faul. Fede? Fede! A, ale to było zajebiste. A, kocham cię, Fede. Jezu, ale ja się tak boję przy każdym sprincie Chiesy. Ja mam takie obsrane majty, że on zaraz coś go złapie. Naprawdę. Benfica 5-1. Te amo. Te amo Portugal. Te amo. Dobra, z racji, że praktycznie jest po meczu, Juventus nic lepszego nie zrobi, muszę wykorzystać ten moment, żeby pogratulować trzem drużynom, które będą grały w Lidze Mistrzów z Włoch. Jest to oczywiście Milan, Napoli i Inter. Oczywiście będę im kibicował. Moment.
O! Aj, prawie. Oczywiście będę im kibicował w Europie, no bo jednak każde punkty do rankingu europejskiego się liczą, także oby im poszło jak najlepiej. No Napoli ma chyba największe szanse, żeby dziś faktycznie dojść w tej Lidze Mistrzów, jeśli oczywiście nie spuchną. A Juventus co? No pogra sobie w tej Lidze Europy, próbuję jeszcze sobie ogarnąć, kto jeszcze gra w Lidze Europy, chyba jeszcze Roma i Lazio. Także spoko, trzy drużyny w Lidze Europy, trzy drużyny w Lidze Mistrzów, myślę, że nie najgorszy wynik. Plus jest taki, że będzie więcej reakcji na mecze, jest szansa, że Juventus może trafi na jakiegoś fajnego oponenta, może... W sumie fajnie, gdyby trafili na Szachtar, bo wtedy jest możliwość, że pójdę na mecz z Juventusem, także to było całkiem fajne. Fajnie, fajnie, że się udało do Ligi Europy zakwalifikować. Wiadomo, no, potencjał był większy, bądźmy szczerzy, no ale no też widać, ile brakowało Chiesy w tych wszystkich meczach, bo chłop wszedł na paręnaście minut i zrobił potężną różnicę, także jeśli wróci Chiesa, już wróci, powiedzmy, że wrócił Chiesa, wróci Vlahović, wróci, powiedzmy, że kiedyś wróci Pogba i Link Junior, mam nadzieję, że coś z nim będą robili. Bremer oczywiście, powinno jakoś to wyglądać chyba, mam nadzieję, no. Benfica. <laughs> Chłopie, Benfica Lizbona. No, <laughs> jestem fanem. Będę kibicował Benfice w dalszej fazie Ligi Mistrzów, zdecydowanie. I co, moi drodzy, koniec spotkania, PSG wygrywa 2-1. Powiedzmy, że zasłużenie, aczkolwiek bardziej mnie cieszy fakt, że Benfica rozwaliła po prostu, rozwaliła Maccabi Haifa 5-1, co oznacza, że będzie więcej reakcji, więcej kontentu. Widzimy się w czwartki, po prostu, widzimy się w czwartki. Chociaż tyle, no chociaż tyle, że nie odpadną z tej grupy, no... Tyle dobrze. PSG zasłużone wyjście z grupy, Benfica również zasłużone wyjście z grupy, no bądźmy szczerzy, nie ma co tutaj się oszukiwać, ale aczkolwiek, mimo że przegrali, jestem naprawdę, bardzo jestem zadowolony z postawy Juventusu. Cieszę, że Chiesa wrócił, bo tego chyba się nikt nie spodziewał. Ja w ogóle byłem pewien, że w ogóle minuty nawet nie zagra w tym meczu, ale jestem naprawdę zadowolony z tego faktu, że Juventus postawił się temu PSG. Przegrali, ale postawił się, mieli 14 kontuzji, to naprawdę mega dużo, więc jest nie najgorzej, dobry mecz. Proszę Państwa, więcej reakcji szykuję. Widzimy się oczywiście w czwartki, to było na tyle. Do zobaczenia po mundialu. Zostawcie łapeczkę w górę oczywiście, subskrybujcie również kanał po więcej reakcji i do zobaczenia. Trzymajcie się, adios.